Kiedy Sky dotknęła tego meteorytu, ten meteoryt się rozpadł, a w nim były takie magiczne kamienie. Jeden z nich został wchłonięty przez Sky i dzięki temu Sky dostała magiczne moce latania. W tym momencie Sky nie panowała nad mocą tego klejnotu, więc rozwaliła ścianę, która była sypialnią y, Psiego Patrolu i Rydera. Sky wszystkim im opowiedziała, co się stało, i po chwili wszystkie pieski i Ryder byli w sali testów, tam gdzie był ten meteoryt. No i pozostała siódemka piesków też dostała supermoce. Chase był szybki jak Flash, Marshall y, rzucał ogniem, Rocky podnosił dźwig i tam naprawiał różne rzeczy. Rubble był takim budowlańcem, co rozwala wszystko, a Zuma potrafiła zmienić się w wodę. Jedynie Liberty jeszcze nie wiedziała, jaką moc posiadła. Tymczasem siły zła obmyślili plan ucieknięcia z więzienia. Pod jednym warunkiem, że Victoria odda jeden z tych siedmiu klejnotów kapelusznikowi. Umowa została zawarta. Kiedy już byli wolni, obmyślili plan, jak zwabić jednego z piesków w pułapkę. Wzięli do tej misji samolot, wskoczyli do tego samolotu i sobie tam chwilę po niebie polatali.